Dzień dobry. Witam Was na filmie, na lekcji pod tytułem Brzydkie kaczątko na poziomie B1-B2. Jak widzieliście na początku filmu, mam 4 filmy dotyczące tej bajki na 4 różnych poziomach. I można obejrzeć sobie filmy te wcześniejsze albo też ten na poziomie C1. Popatrzcie na ekran. Myślę, że autor bajki widział gdzieś taką właśnie scenę. Jezioro, na którym było gniazdo łabędzi z pływającymi kaczkami i chyba wtedy właśnie wpadł na ten pomysł, że napisze bajkę o podmienionym jajku. Kto nie pamięta bajki, niech sobie zastopuje ekran i szybko doczyta. A więc przechodzimy do lekcji. Tytuł jest Das hässliche junge Entlein i tak naprawdę to ta bajka wystarczyłoby, żeby się nazywało Das hässliche Entlein. Dlaczego? Dlatego, że jest słówko Entlein już jest formą zdrobnienia, eine Verkleinerungsform zu Ente. Tak? Czyli uwaga, korekta. Eine Verkleinerungsform zu Ente. Bo wszyscy pamiętają, że zdrobnienia robi się za pomocą czego? Za pomocą chen, to jak na przykład jest Brot und Brötchen, ale również końcówka lein z rodzajnikiem das tworzy nam zdrobnienia. Das hässliche pochodzi od czasownika hassen, nienawidzieć. Ale zobaczcie, napisałam to przez 2S. Dawniej pisało się przez scharfes S. Tak, stąd mamy właśnie słówko hässlich. Ale w tym roku była reforma ortograficzna i tam, gdzie nie było potrzebne scharfes S, tam zostało usunięte, a tam, gdzie było potrzebne, tam zostało. W każdym razie tak właśnie teraz się pisze hassen. Dobrze. I uwaga, teraz tutaj mamy tekst. Zrobimy tę lekcję w taki sposób, że Wy teraz sobie zastopujecie ekran i sobie to przeczytacie. Ja zrobię 5 sekund przerwy i po 5 sekundach będziemy czytać wspólnie. Dobrze? W takim razie zastopujcie ekran i czytajcie. Przechodzimy do czytania. Jesteśmy teraz w której części tej bajki? W momencie, kiedy kaczorek się już wykluł, już wszyscy widzą, że jest inny i ten fragment, który wybrałam na nasz poziom B1, B2, opowiada o tym, jak był traktowany, czyli te takie wszystkie złe rzeczy, które działy się na podwórku.
A więc zaczynamy. Das arme Entlein wurde gebissen, gepufft und von den Enten wie von den Hühnern gehänselt. Es ist zu groß, sagten sie einstimmig. Und der Putterhahn blies sich wie ein Schiff mit vollen Segeln auf, ging gerade auf das arme Entlein zu und dann kollerte er und bekam einen feuerroten Kopf. Das hässliche Entlein wusste nicht, wo es stehen oder gehen sollte. Es war tief betrübt, dass es so hässlich aussah und von dem ganzen Entenhof verspottet wurde. So ging es am ersten Tag und später wurde es immer schlimmer. Das arme Entlein wurde von allen gejagt, selbst seine Geschwister waren unartig gegen es und sagten immer, wenn dich nur die Katze holen würde, du hässliches Ding. Selbst die Mutter seufzte, wärest du nur weit fort. Die Enten bissen es und die Magd, die die Tiere fütterte, stieß es mit dem Fuß weg. Da lief es fort und flog über den Zaun. I teraz tutaj bardzo proszę takie panoramiczne pokazanie najważniejszych elementów. Ja nie umiem rysować, to wszyscy moi uczniowie wiedzą. Teraz to już wszyscy się na świecie dowiedzą, że nie umiem rysować, ale bardzo proszę. To są te elementy, kto co robił. Was haben die Enten gemacht? Was haben die Hühner gemacht? Was hat der Putterhahn gemacht? Was ist ein Putterhahn? Ein Putterhahn ist Indyk. Tak naprawdę to jest die Pute jako indyk, indyczka, to mamy Putterhahn. Was haben die Geschwister gemacht, also die Schwester und die Brüder? Was hat die Mutter gemacht? Und was hat dieses Mädchen gemacht? Ja, das sind diese Elemente. Popatrzmy w takim razie jeszcze raz na tekst i wyszukujemy te elementy, które mówią nam o traktowaniu. Czyli było jakie? Beißen, biss, gebissen? Gryźć. Było gryzione. Das arme Entlein wurde gebissen. Tutaj będziemy mieć czasownik puffen, to jest bić pięściami, tak popychać. Czyli wurde gebissen, wurde gepufft. Und gehänseln. Hänseln to znaczy po prostu wyśmiewać się z kogoś. Es ist zu groß, sagten sie einstimmig. Und der Putterhahn blies sich wie ein Schiff. Sich aufblasen, dokładnie tu mamy aufblasen, wie ein Schiff mit Segeln. Die Segeln, żagle, sich aufblasen, to jest takie coś, o, takie coś nadymać się. Und dann kollerte er. Co to znaczy kollern? To postaram się Wam pokazać.
Tak, tak się mówi, nie umiem robić indyka inaczej, że tak gulgał, że indyk tak gulga. Czy kogoś z was gonił może indyk? Tak, to on wtedy tak właśnie gulga i goni za kimś. Bekam einen feuerroten Kopf. Das hässliche Entlein wusste nicht, wo es stehen oder gehen sollte. Zobaczcie, gdyby to była matura, to tutaj maturzysta musiałby dopisać und oder wohin es gehen sollte, tak? Czyli nie wiedział, co ma robić. Es war tief betrübt, czyli taki smutny, dass es so hässlich aussah und von dem ganzen Entenhof. Tutaj mamy słowo der Hof, które znamy z Bahnhof, nie, dworzec, albo może jako Schulhof, podwórko szkolne, albo Bauernhof, czyli tam u rolnika. Czyli to było całe podwórko, na którym mieszkały kaczki. I verspottet wurde. Tutaj mamy verspottet. Und solch eine Situation war am ersten Tag und später war es noch immer schlimmer, ja? Und das arme Entlein wurde von allen gejagt. Jagen to jest polować, ale tutaj też w sensie łapać, tak? Że było przez wszystkich to jakby no, łapane, polowane, w sensie, że była stosowana tutaj przemoc. Selbst seine Geschwister waren unartig gegen es. Ja? I tutaj pewnie znacie słowo artig, to znaczy grzecznie, a tu mamy unartig, czyli zaprzeczenie. I teraz gegen. I teraz na przykład takie zdanie, że dziecko jest niegrzeczne wobec mamy. No to będzie das Kind ist unartig gegen die Mutter. I co mówili bracia i siostry? To mówili. Tutaj mamy tryb przypuszczający. Ta forma würde jest to tryb przypuszczający, taka forma opisowa, czyli aby cię, żeby cię był złapał kot i zabrał. Tak? Wenn dich nur die Katze holen würde. Du hässliches Ding. Ja? Das Ding to znaczy die Sache, czyli rzecz, czyli po prostu przezywają go, że jest brzydki. Tutaj mamy trudny do wymówienia czasownik seufzen. Tak? To jest forma czasu przeszłego, więc on brzmi seufzen, wzdychać. Wärest du nur weit fort. I tutaj mamy też tryb przypuszczający. Tryb przypuszczający to jest poziom B1, B2. A więc tutaj würde, a tutaj wärest. Die Enten bissen es. Tam mieliśmy wurde gebissen, a tutaj mamy bissen, czyli dalej jesteśmy w czasowniku beißen, czyli gryźć.
Und die Magd, die die Tiere fütterte, czyli tutaj mamy zdanie podrzędne. Zdanie podrzędne to jest właśnie taki poziom B1, B2, przydawkowe. Dziewczyna, która, tak? Dom, w którym mieszkam, dziewczyna, która karmiła tutaj zwierzęta, kolega, z którym poszedłem. Stieß es mit dem Fuß weg. Stieß pochodzi od stoßen, to znaczy kopać, uderzać. Uderzała. Da lief es fort. Tutaj zobaczmy, tutaj mieliśmy słówko fort i tutaj było to fort, czyli to jakby precz daleko, czyli tu, gdzie matka mówiła, a żebyś ty już był gdzieś daleko, czyli po prostu żebyś ty odszedł, to właśnie on pobiegł daleko, czyli po prostu uciekł stamtąd, tak? Czyli biegnąc oddalił się und flog über den Zaun, czyli przefrunął przez płot. Der Zaun oznacza płot. Czy zauważyliście teraz, jaką formą gramatyczną będziemy się zajmować w tym fragmencie tekstu? To jest forma WRD, tak jak tablice rejestracyjne, czyli strona bierna. Czyli wird na przykład gemacht albo w czasie preteritum wurde gemacht. Nie zajmujemy tutaj się perfektem. Ja tutaj przygotuję na kanale też kilka filmów gramatycznych, ale teraz przejdziemy tylko przez preteritum, ponieważ tak właśnie to jest w bajce. I zobaczmy, wurde gebissen, wurde gepufft. To jest strona bierna, czyli było gryzione, było bite, popychane, było wyśmiewane. Następnie było przepędzane, przeganiane, łapane. Tutaj będziemy mieć wurde gebissen, tak? Wurde gebissen, wurde gepufft, wurde gehänselt. Następnie tutaj mieliśmy jeszcze raz wurde gejagt. A tutaj, co to jest to? Czy widzicie tutaj jakiś fragment, który by nam wskazywał na kawałek czasu przeszłego? Bo przypominam, że strona bierna jest tworzona tak, że coś jest robione. To jak zostało zrobione, tak? Ktoś coś zrobił, to właśnie to jest ten Partizip Perfekt, ta druga część czasu przeszłego perfekt. Czy w tym szarym widzimy gdzieś jakiś kawałek tutaj czegoś, co by wskazywało na to, że tam jest jakiś kawałek czasu przeszłego? Nie. A więc tutaj ta forma wurde w tym miejscu jest to zwykłe użycie czasownika werden, to znaczy stać się, zostać.
Czyli, że później stawało się coraz gorzej, było coraz gorzej. I popatrzmy jeszcze tutaj. Tutaj, gdzie mamy stronę czynną, bo tych zdań już tłumacz albo autor, bo nie wiemy też, jak wyglądał tekst w oryginale, czy tutaj w oryginale była strona bierna. Myślę, że chyba mało kto zna w ogóle Hansa Christiana Andersena w oryginale. Tutaj mamy, że kaczki gryzły. No to tutaj mamy, że było gryzione, czyli załóżmy jest zachowane. Ale tutaj, gdzie mamy tę dziewczynę, ponieważ die Magd oznacza dziewczynę, to co teraz mówimy das Mädchen, to dawniej było die Magd. To była taka prosta jakaś dziewczyna. Ona kopała nogą, tak? Odsuwała nogą. I nie mamy tutaj, że to kaczątko było przez tą dziewczynę odsuwane nogą, czyli w tym miejscu mamy stronę czynną, a nie stronę bierną. Natomiast nie da się zrobić strony biernej od czasowników, które się łączą z sein. Czyli co innego jest, że tata naprawia samochód, samochód jest naprawiany, natomiast tutaj, gdzie mamy biegnąć, tak, po biegu, to nie mogę powiedzieć, że zostało coś biegnięte, bo żeby była strona bierna, musi być jakiś sprawca gdzieś tam bliżej lub dalej, nieokreślony. Natomiast tutaj, gdzie ktoś biegnie, no to nie ma żadnego sprawcy, on sam jest tutaj jakby wykonawcą czynności. I tak samo tutaj nie można powiedzieć, że było przeleciane przez płot w tym miejscu. A więc teraz przystępujemy do ćwiczeń tłumaczeniowych. Będziemy to robić tak, że po lewej stronie będzie wersja niemiecka, po prawej polska i będziecie mogli sobie, gdyby ktoś chciał przetrenować, no zachęcam do pracy, zakrywać lewą stronę lub prawą i sobie po prostu sprawdzać to tłumaczenie. Tłumaczenie robimy od razu, mówię, 1 do 1, czyli w sensie, że takie proste, nie jakieś czarodziejskie, literackie, tylko takie, tak żeby było wiadomo, jakie tam słówka są. Czyli uwaga, biedne, biedne kaczątko było gryzione, gryzione, tak, tutaj bite i przez kury, przez kaczki i kury, przez kaczki i kury wyśmiewane. I tutaj popatrzcie, przy okazji od razu nam się wprowadza sprawca, bo tutaj mamy stronę bierną i tam już wiemy, że jest wurde gebissen, wurde gepufft, ale teraz przez kogo? Von den Hühnern i to von się łączy z trzecim przypadkiem i to, że to jest trzeci przypadek, widzimy tutaj i tutaj, tak? To o tym wiemy. Dobrze. Ono jest za duże.
Mówiły jednogłośnie. Oczywiście to jednogłośnie, to żebyśmy tutaj widzieli, jak to się tłumaczy. Einstimmig, jednogłośnie. Ono, dlaczego tu jest ono? No bo jest das Entlein, prawda? I tutaj mamy to S. Numer 3. A indyk, bo przypominam, że und to nie znaczy tylko i, ale też może być a. A indyk nadął się, nadymał, tak, nadął się jak statek. O, patrzcie, taki był przebój zespołu Wilki i tam było takie coś pod pełnymi żaglami, tak sobie tutaj napiszemy poetycko. A indyk nadął się jak statek pod pełnymi żaglami. <laughs> No dobrze. I co my tam dalej mamy? Tak, tam był potem przecinek. Podszedł do biednego kaczątka, bo tutaj już mamy armę, tak? Nie, nie już brzydkie, tylko podszedł. Zugehen, auf jemanden zugehen, to jest właśnie takie wyrażenie. Aha. I wtedy zagulgał, zagulgotał, tak, zagulgotał i zaczerwienił się na głowie. Słuchajcie, nie wiem, jak tutaj można tak elegancko zrobić. Można by sprawdzić w polskiej wersji. W każdym razie po niemiecku byłoby to, że dostał czerwoną głowę. Tak, w tym sensie. <laughs> Brzmi to tutaj pięknie, czerwoną głowę. Oczywiście to było nawet Feuerrot, czyli jakby to był kolor samochodu, to by było takie czerwień jak ogień. Dobrze. I teraz będziemy mieć tak, brzydkie kaczątko, uwaga, patrzymy tam, nie wiedziało, tak? Tutaj razem ze mną pracujecie, prawda? Nie wiedziało. I teraz tak, tutaj musimy tak trochę poetycko powiedzieć, co ma ze sobą zrobić tak naprawdę, tak? I co zrobić, tak? Co zrobić ze sobą w sumie. Ale to jest takie trochę poetyckie, ja bym powiedziała, ponieważ w oryginale mamy, gdzie powinno stać albo dokąd powinno iść. Czyli gdzie ma stać, gdzie ma siedzieć, co ma robić, prawda? Czyli tutaj musimy pamiętać, że ten fragment jest taki mocno poetycki i tak łatwo nam to nie pójdzie. Było głęboko zatroskane, w sensie takie smutne, że wygląda tak brzydko i że było wyśmiewane przez całe kacze podwórko. Oczywiście tutaj byłoby lepiej powiedzieć przez wszystkie kaczki, no ale my tutaj mamy taką wersję 1 do 1. Dobrze. Tak było pierwszego dnia.
Tak było pierwszego dnia, a potem było jeszcze gorzej. A potem było coraz gorzej. Zobaczmy, ta forma immer schlimmer, coraz gorzej, prawda? To tak się właśnie opisuje. Coraz ciemniej, coraz więcej, coraz gorzej. Immer schlimmer. Czyli biedne kaczątko było przez wszystkie. I teraz tutaj będzie <laughs> ten czasownik od tego polować. Bo wolę tak napisać, słuchajcie, żeby było nam dobrze tłumaczyć, bo mamy się czegoś nauczyć. Także wurde gejagt, że nie używamy strony czynnej, tylko używamy strony biernej. Czyli tak jakby polować, łapać, o jak sobie tam wolicie. Dobra. Teraz będziemy mieć nawet jego rodzeństwo było dla niego niegrzeczne. Ładnie powiedziane niegrzeczne. I mówiło. I teraz zobaczmy tylko jedną rzecz. Wy jesteście przyzwyczajeni na pewno, że rodzeństwo to jest liczba pojedyncza. Tutaj mamy taką wersję, że Geschwister jest liczbą mnogą. Skąd to wiemy? Ponieważ tutaj mamy końcówkę waren, tu waren, prawda? Sie waren und sie sagten. A więc po niemiecku musimy nawet jego rodzeństwo byli niegrzeczni i mówili. I mówiło, tak? I teraz co mówiło to niegrzeczne rodzeństwo? A żeby cię kot zabrał. Ty brzydactwo. Tutaj to du hässliches Ding, ty brzydka rzeczy, no nie da się tak zrobić, prawda? Musimy to jakoś tak zrobić, ty brzydactwo. A żeby cię kot zabrał. Tryb przypuszczający to würde, tutaj mamy to w tym jakby by, tutaj mamy to, może ja sobie tak zaznaczę jeszcze raz, żebyśmy o tym pamiętali. Czyli tutaj też się nauczymy strony biernej, ale też trybu przypuszczającego. Nawet matka, nie napiszę mama, bo to taka była niegrzeczna ta kaczka, wzdychała, a żebyś poszedł precz, tak? A żebyś już był już daleko. Popatrzmy, tutaj też nie zrobimy z tego nic lepszego, no bo tutaj nie ma czasownika iść, tylko to jest takie trochę przenośne, że żebyś już był daleko, żebyś sobie poszedł precz stąd. Dobra. 14, już ku końcowi się zbliżamy. Kaczki je gryzły. Dlaczego je? No bo to jest to kaczątko, czyli to by było teraz to jakby on to by było go, no nie, jakby była ona, to by było ją, a tutaj byłoby kaczki. Kaczki je gryzły, a dziewczyna, która karmiła zwierzęta, kopała je stopą, tak? Czyli je, czyli to kaczątko, nogą. Czyli tutaj musimy tak trochę ładniej może zrobić. I 14.
I wtedy uciekło, wtedy uciekło i przefrunęło przez płot. I podsumujmy, co tutaj dzisiaj zrobiliśmy. Po pierwsze sobie przypomnieliśmy, że występuje również zdrobnienie lein. Krótka informacja o pisowni, bo to mało kto wie. Przeczytaliśmy tekst, który się skupiał na traktowaniu kaczątka przez inne zwierzęta. Zauważyliśmy, że mamy tutaj stronę bierną i zaznaczyliśmy sobie stronę bierną. W jednym miejscu była nie strona bierna, tylko zwykły czasownik werden w normalnej funkcji, a tutaj podyskutowaliśmy o stronie czynnej i później zrobiliśmy tłumaczenie. W takim razie dziękuję za uwagę. Gdyby ktoś chciał zobaczyć film na poziomie C1, to zapraszam, albo też niższe filmy. Będę tutaj publikować filmy 2 razy w miesiącu, pod koniec miesiąca i w połowie, a więc zapraszam i dziękuję za uwagę. To wszystko.